Witam wszystkich w akwarystycznej części na tym kanale. Chciałbym pokazać, jak tutaj nasze wspaniałe rybki zachowają się po wlaniu kawałka wody, znaczy troszeczkę małej ilości wody z rozpuszczoną ochotką. Zobaczcie Państwo, ja wlewam. O, widać ochotkę. Znaczy ochotkę już prawie nie widać. Zobaczcie, jak to szybko się odbywa. Jak tutaj pochłaniają ilości larw komara. Pyk, pyk, już nie ma. Trochę mała ilość, ale też nie chcę, żeby one jadły samą ochotkę, ponieważ przypominam, ochotka jest dosyć ciężko strawna dla ryb. Dietę wzbogacam suchą karmą z Biowity. Też troszeczkę sobie wsypiemy. I zobaczcie tutaj jakie... A dam tyle, niech to opadnie. Jak tutaj się odbywa żerowisko z góry. Macie rzut teraz na to wszystko, jak ryby sobie tutaj z górnej tafli wody wyłapują odpowiednie dla siebie kawałki suchej karmy. Oczywiście tej ochotki nie daję za dużo. No tak widzieli Państwo, troszeczkę, która złapie, która nie, tu niektóre złapią, niektóre nie złapią, ale to odbywa się różnie. Jest tutaj filtracja. Temperatura wody to 21 stopni Celsjusza u neonów i odaniu. Jak widać, roślinność jest, kamień Stefan specjalnie też jest, przypominam. Im już dajmy spokój, jeśli chodzi o te żerowisko. Naprawdę całkiem sympatycznie to wygląda. Jeśli chodzi o żerowisko, jeśli chodzi o nasze wspaniałe bojowniki, to zaraz Państwu pokażę, w jaki sposób karmię je, bo ja karmię troszeczkę inaczej. Zaraz Państwu dokładnie pokażę jak. Jeśli chodzi o ochotkę, ja sobie pozwolę przesunąć kamerę na nasze wspaniałe akwarium z bojownikami, też widok z góry. W jaki sposób karmię bojowniki? Też filtracja zachowana. W taki sposób. Zobaczcie Państwo, tutaj mam w strzykawce troszeczkę wody i przygotowane rozmrożone ochotki, larwy, żeby one nie były zamrożone, żeby te bojowniki nie dostawały zamrożonego pokarmu, więc ja sobie tutaj z góry delikatnie wkładam i wpuszczam delikatnie ochotkę. Jak widać, opada na dno, z tej strony też trochę dam tutaj, bo tutaj ta samica, jak widać, bardzo szybko to łapie. Może tą filtrację na razie wyłączę, bo widzę, ona od razu ściąga tą ochotkę. Tutaj jeszcze troszeczkę jest. O, zobaczcie, wpadło i od razu zostało pożarte. Teraz tak samo. Może tutaj w tym mniejszym akwarium mniej to widać, Postaram się to jakoś tak zobrazować. Zobaczcie Państwo, jak tutaj na dno opadła ochotka i one tutaj z dna, proszę bardzo, jak wciągają. No wolałbym, żeby to się odbywało tutaj też tak ładnie jak poprzednio na górnej tafli wody, ale niestety nie odbyło się to w ten sposób. No to trudno. No opadła większość na dno, ale jak widać tutaj samiec sobie znakomicie radzi. Dostały dosyć sporo tej ochotki. Sobie tylko statyw pozwolę poprawić, bo mi się rozjechał. O. Nałożę sobie kamerę na statyw. O, bardzo dziękuję za współpracę. O. Jak widać, on sobie tutaj dietę wzbogacił w tym momencie o larwę ochotki. A tutaj najprawdopodobniej samica została trochę pominięta, bo ona złapała może ze dwa kawałeczki, chociaż nie, znalazła, dobra, bo chciałem wsypać trochę suchej karmy, żeby ona z góry, jak widać, została pogoniona przez samca i to dosyć bardzo, ale zdążyła złapać parę sztuk tej ochotki, jeśli o to chodzi, czyli o tam z 3 sztuki może złapała, to jej na jakiś czas wystarczy. Neony i Danio zaraz Wam pokażę, bo dosyć sporo tutaj poczyściły. Jeśli chodzi o to, tutaj mamy temperaturę wody 27 stopni Celsjusza. Filtrację teraz wyłączyłem. Naświetlenie dosyć mocne. Tutaj widać się zdrowo ganiają. Na razie jeszcze daję im spokój. Ona tutaj robi kolejne podchody, tutaj Państwo widzą, do pożywienia. Łapie. Samiec się nie zorientował jeszcze, że ona tam jest przy tej kupce, co to opadło, i zdążyła złapać kolejne porcje pożywienia i ucieka. Jak widać, ucieka, jest troszeczkę pogryziona przez samca. No ale na razie dam im jeszcze spokój. Niech tutaj się ganiają i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Przynajmniej mają jakieś zajęcie, tak? Nie siedzą i się nie nudzą. Więc mniejszy czy tam mniejsza dostała pożywienie, zjadła. Duży też zjadł na 100%. Jeśli chodzi o ochotkę, dajemy im spokój. Na razie suchej karmy nie sypię. Zostawię to sobie za jakieś 3 dni dosypię. Jeśli chodzi tutaj jeszcze wrócimy o neonki i o danio.
Jak widać, praktycznie wszystko tutaj przy takiej ilości rybek małych, wszystko zostało praktycznie wyczyszczone. Tutaj niewielkie ilości jeszcze suchej karmy znajdują się na powierzchni wody, ale widać tutaj ślimaki na pewno to wyczyszczą wszystko, co zostanie. Jak widać u mnie w akwarium ani troszeczkę nie zalega stary pokarm na dnie. Jest nagminnie czyszczony przez ślimaki. Teraz sobie przejdziemy do dużego akwarium. Już tam jedną kostkę ochotki wrzuciłem. Opadła na dno. Glonojady już ją praktycznie rozpracowały. Zbrojniki niebieskie. Zaraz wrzucę sobie jeszcze jedną kostkę tam, żeby podziwiać małe Channy, jak jedzą. Ok, jesteśmy w dużym akwarium. Ja w rękach mam kostkę ochotki. Postaram się tutaj zbliżyć, żeby Państwo dobrze wszystko widzieli. I postaram się je tutaj zachęcić do podpłynięcia w te miejsce. Poruszam tym troszeczkę, żeby Państwo dobrze wszystko widzieli, żeby ta ochotka tutaj mniej więcej w tym miejscu się nam znajdowała. Temperatura wody w dużym zbiorniku to 21 stopni Celsjusza na ten moment. Została obniżona. To jednak chciałbym, żeby te karmienie się mniej więcej w tym miejscu odbywało, bo tutaj jest duża przejrzystość i można fajnie podziwiać to wszystko. O, pierwsze kawałki spływają na dno, spadają. To już będzie tutaj, bo to druga kostka, która ląduje w tym akwarium, na taką ilość ryb. To, co osiądzie na ziemi, ten duży glonojad dużą część zjadł też i na pewno zje jeszcze dużą część z tego wszystkiego, więc po prostu to już jest praktycznie dawka przy takiej ilości rybach i przy takiej wielkości małych Chann, to już jest dawka praktycznie na cały tydzień. Jak widać, tu na razie zostawię, jak podpłynie któraś z nich, to pokażę, jak się tam buszują. Ja tutaj pokażę, tutaj poprzednia wylądowała. Jak widać, wszystko tutaj jest już wysprzątane, wszyściuteńko jest już wysprzątane. Mają duże wydęte brzuszki, czyli większość z nich się już najadła. Duży zbrojnik tam z tyłu na szybie jeszcze jest. Mniejszy tutaj na filtrze, widać go, jak się rusza. Kiryski, kiryski, kiryski. Patrzę, jeden jest tam za filtrem, mało go widać, ale widać. Małe Channy, jak widać, mają się w jak najlepszym porządku. Tutaj ta kostka opadnie na dno, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, ponieważ tak jak mówię, ona jak nie teraz, to za chwilę albo później zostanie rozpracowana przez największego zbrojnika. To jest chwila, moment, a poza tym widzę, że nie wszystkie Channy zjadły i kirysek albinos na pewno też nie, którego tam widzimy przy bocznej szybie.
Chciałem pokazać największego osobnika, jakiego mam aktualnie, ale on jest też przy tylnej szybie. Tam go widać, jak wypływa. To jest największy na ten moment, który mam. Tutaj koło filtra jest następny taki większy, którego posiadam. Rozwijają się bardzo dobrze. Jak widać, dietę mają zrównoważoną, zróżnicowaną w sumie raczej powinienem powiedzieć, bo nieograniczona jest tylko i wyłącznie do suchej karmy i jeśli chodzi o mrożoną karmę, to też nie jest ograniczone do jednego rodzaju, czyli i ochotka jest, i cyklop jest, i ta mieszanka, miks mrożonek też jest. No i oczywiście sucha karma, owowita czerwona z Tropicala, to są płatki i Biowit dla ryb akwariowych, płatki bardziej roślinne, więc ryby mają bardzo zróżnicowaną dietę, że nie wcinają tylko jednego rodzaju pokarmu i w miarę dobrze się rozwijają. Jak wszystko dobrze pójdzie, w tym akwarium będzie 6 sztuk Chann bleheri dużych. No jak na razie się rozwijają i mam nadzieję, że będą takie jak wspaniałe, takie jak ich rodzice, których niestety już nie ma. Ja bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapomnijcie ocenić filmu, napisać czegoś miłego albo niemiłego, jak kto uważa. Dla mnie zawsze to jest dodatkowa motywacja do pracy, jeśli chodzi o ryby. Nie mam nic innego ciekawego do pokazania, ponieważ drugie akwarium stoi dalej, te większe, suszy się w nim dalej piach i kamienie. No a też nie chcę co chwila zmieniać w tych akwariach, żeby ryby miały spokój, bo tak jak Państwo widzą, one sobie tutaj w naturalny sposób wszystko robią po swojemu. Ja tutaj nic, jak już coś zmieniam, to naprawdę to jest bardzo rzadko i praktycznie w żaden sposób nie ingeruję w ich życie, oprócz tego, że włączam filtr, włączam światło i daję im jeść. Poza tym wszyściuteńko robią sobie same. Tutaj widać zachowanie Chann, dosyć ciekawe z naturalnych warunków. Postaram się nie spłoszyć, a Państwu pokazać. Przegrzebywanie ogonem ziemi, znaczy ziemi, no resztek zalegających na dnie. One w taki sposób jeszcze doszukują się jakichś tam śladowych ilości pokarmu, które dojadają. Tam pod tym korzeniem to bardzo fajnie widać. Kiedy właśnie Channy widać, one się tak obracają i przegrzebują ziemię, wzburzając resztki zalegające, patrząc, czy coś ciekawego jeszcze tam przypadkiem nie zostało. I to jest dosyć bardzo naturalne ich zachowanie. Teraz widać jeden z nich po powietrze. O, i już. To był właśnie moment zaczerpnięcia tchu przez wężogłowa. Przypominam, to są ryby, które oddychają powietrzem atmosferycznym. Tutaj Wam pokażę, kostka wylądowała i cieszy się zainteresowaniem. Postaram się nie przestraszyć. Jednego z osobników Chann.
I widzę tutaj kirysek się kręci. Tak, tak, to tutaj tak, to jest kiryśnica w sumie, nie kirysek, a kiryśnica. I tutaj widać tą kiryśnicę, która się tutaj, o proszę bardzo, jak wyrywa mała Channa kawałki ochotki, tutaj się dojada. Bardzo mnie to cieszy. Widać kirysek też tutaj przykleił się. Pięknie go widać tam, ma bardzo ładne kolory. Tylko one są z reguły bardzo szybkie i bardzo ciężko mi jest je uchwycić w taki sposób, a one mają naprawdę bardzo śliczne kolory i tutaj mogą Państwo zauważyć z bliska, jak to wszystko wygląda i ta mała Channa też tutaj przepięknie się nam prezentuje. Już ma duży, najedzony brzuszek, ale widzę, że jeszcze się dopcha i Channy na pewno. O, jaki kawał wielki wyrwała, ja nie mogę. Ale jaja. Zobaczcie Państwo, jaki wielki kawał ochotki wyrwała. Aż normalnie ciężko z tym płynąć. Zobaczcie Państwo. I już uciekła, gdzieś teraz będzie odlegiwać sobie na spokojnie, aż to wszystko strawi. Kirysek tutaj korzysta zdecydowanie z wolności, że nikt mu nie przeszkadza i wcina powolutku ochotkę. Bardzo mnie to cieszy. Tylko nie cieszy mnie to, że tamte kiryski dalej znajdują się za filtrem i tam przegrzebują ziemię. Żwirek znaczy się w poszukiwaniu pożywienia, skoro tu leży odłogiem cała jakby, o tutaj albinosek na kamieniu resztki ochotki znalazł. Zobaczcie Państwo, kirysek albinosek, widać jeszcze kilka niedojedzonych ochotek i on tutaj korzysta sobie z tego, że nikt tego nie pilnuje. Już uciekł za filtr, ale parę sztuk wyrwał. Tutaj widzę kolejne podejście malucha kręcącego się w pobliżu pożywienia. Nie wiem, czy to jest inny maluch, on jest zdecydowanie mniejszy. Tak, zdecydowanie mniejszy maluch. Zobaczcie Państwo, jak wyrywa. Tamten kirysek spłoszony. Spłoszony kirysek uciekł tutaj w rośliny, tutaj tam za tamtą Channę, która się tutaj też znajduje, odpoczywa już w liściach. Jedna z większych, ale też wyrwała, widzę, zobaczcie Państwo, kawał ochotki, właśnie go spenetrowała, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć śmiesznie, właśnie go połknęła, można powiedzieć. Tutaj ten też się czai na tą ochotkę. No niebywale jest to dla nich larytas i smakołyk. Tutaj jeśli chodzi o tą gromadkę, ona dalej tutaj wyszukuje resztek ochotki po poprzedniej kostce, ale tutaj niestety już nic nie znajdą, bo i kirysy wysprzątały, jak widać, ten albinosek i glonojady też tu widziałem poprzednio, jak na tym żerowały. Chciałbym, żeby one podpłynęły może do tamtej kostki, żeby ją zlokalizowały. Następne osobniki. O, chyba zlokalizował. I żeby tak, zlokalizował. I żeby podpłynął tu do niej. Chcę Państwu z bliska jeszcze raz pokazać, jak one tutaj świetnie za liściem musisz to wyrywać, serio.
Wolałbym, żebyś tu z frontu to wyrywał, ale zobaczcie Państwo mimo wszystko tutaj Channy wyrywające kawałki, można powiedzieć, larw z kostki ochotkowej. Tutaj następny. O, ten jeden z większych. Proszę zobaczyć z bliska, jakie piękne ujęcie. Bardzo blisko. Bardzo mnie to cieszy, że tak dał się tutaj skamerować. Zobaczcie Państwo, jaki przepiękny. To jest młody osobnik Channa bleheri, wężogłowa Blehera. No, chyba będzie podejście robił do ochotki. Tak, on jest większy, on będzie potrzebował więcej tej ochotki. Ale już pięknych kolorów nabierają, bardzo mnie to cieszy, bardzo mi się podoba. No nic, damy im spokój, bo już prawie 20 minut zachwycania się. Ja tak uwielbiam się nimi bardzo zachwycać, bo one są bardzo piękne, ich zachowanie się bardzo fajnie obserwuje. Jeszcze raz zachęcam do polubienia, ewentualnie skomentowania filmu, zostawienia po sobie śladu tutaj. Zachęcam do następnych materiałów. Akurat teraz, jak tutaj większość osobników się zleciało do tej kostki, takim pięknym widokiem się z Państwem żegnam. Damy im już spokój z jedzeniem. Dzięki, no i cześć!